Siema, witam w czwartym, ostatnim już niestety odcinku z serii Limbo, ale spoko, nie martwcie się, jak skończy się Limbo, będzie coś innego. Ale póki co wróćmy może jeszcze na jakiś czas do Limbo. Mamy przed sobą kolejną wajchę, którą wypadałoby pociągnąć, jak to w tej grze. Powoduje to mniej więcej i to, że nasz świat, na którym stoimy, po raz kolejny zacznie się obracać. Odczekujemy chwilę, aż otrzymamy kąt odpowiedni do skoku. Przeskakujemy nad dołem z kulką, która za chwilę będzie chciała nas dogonić. I zanim ona nas dogoni, musimy wskoczyć na tą oto drabinkę. Tylko musimy w odpowiednim momencie się zatrzymać. W przeciwnym wypadku, tak jak widzieliście chwilę wcześniej, nasz Limbo się usmaży. Na szczęście dla niego w tej grze on jest, nie wiem, chyba nieśmiertelny. Za chwilę znów będziemy mogli sobie nim ganiać. Wskakujemy na jakiś tam podest, na który za chwilę spadnie skrzynka. Musimy ją sobie przeciągnąć i zrzucić ją na dół. Następnie na nią zeskoczyć, z tym, że musimy to zrobić w miarę powoli, aby za bardzo się nie wybić, tak jak teraz. Skutkiem czego jest to, że musimy ten kawałek przejść ponownie.
Dobrze, skoro wszystko poszło tak jak należy, podążamy dalej. Tutaj mamy dwa kałachy. Jeden strzela poziomo, drugi pionowo. Aktywują się w momencie, kiedy po prostu pojawimy się na ich torze strzału. O. W ten sposób załączył się poziomy, a teraz załączyły się oba. Pionowy ma to do siebie, że podąża za nami, ale przy okazji można to wykorzystać do zniszczenia poziomego. Wystarczy go dwu-, trzykrotnie naprowadzić na takie miejsce, aby jeden strzelał w drugi. I tym sposobem kałacha poziomego mamy już w bani i idziemy sobie dalej, a pionowy niech sobie strzela, jeżeli ma taką ochotę. No idziemy dalej. I tutaj zaczyna się zabawa z grawitacją. I jedną skrzynkę przepychamy najdalej jak się da. Drugą dosuwamy w miarę możliwości do skraju, tak aby udało nam się na nią wskoczyć i razem z nią wyskoczyć dalej na lewo. Jeżeli nam się nie uda, nic straconego, można spróbować jeszcze raz. O. I teraz sobie zaczekamy, aż skrzynka opadnie i przesuniemy ją w miejsce, które nas interesuje. A tym miejscem jest miejsce pod drabinką. Za chwilę zobaczycie dlaczego.
Wskakujemy na drabinkę. Teraz na drugą drabinkę, która troszeczkę się opuści, a na troszkę więcej niż troszeczkę, nawet całkiem sporo. Znów dosuwamy skrzynkę, która pozostała maksymalnie na prawo, jak się da. Wskakujemy na drabinę i zapierdzielamy jak szybko się da do skrzynki, która za pomocą sztuczki z grawitacją uniosła się ku górze. Stawiamy ją w miejscu, w którym zrobiłem to ja. I po raz kolejny, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem ostatni, schodzimy na dół. Tym razem musimy zdążyć. Tutaj coś spierdzieliłem, ale generalnie chodzi o to, żeby zdążyć wejść na górę i wskoczyć na skrzynkę, zanim ta się uniesie. No, tutaj w ostatniej chwili, ale udało się. Tu mamy kolejną windę, z tym, że tutaj będzie troszeczkę z nią więcej zabawy. Musimy wejść na jej dach i sprowokować kałacha kolejnego, aby zaczął strzelać. Dzięki czemu zastrzeliwuje on nam skrzynkę, która nam się później dość konkretnie przyda. Wtaczamy skrzynkę na dach windy i po raz kolejny wjeżdżamy na górę. Dzięki skrzynce kałach już nic nam nie zrobi. Przesuwamy skrzynkę na lewy skraj dachu windy i metodą włączenia i wyłączania grawitacji próbujemy, aby druga skrzynka przeleciała na naszą prawą stronę. Generalnie chodzi o to, żeby skrzynka nie odbijała się od górnej, od jakby sufitu, a nie od podłogi, dzięki czemu uzyskamy efekt jakby lewitacji skrzynki. O właśnie tak jak teraz.
Przesuwamy skrzynkę do samego kałacha, stąd jej nie wyciągniemy, ale jak będzie w tym miejscu, już będzie git. Przywołujemy windę na poziom 0. Przesuwamy skrzynkę, zasłaniając laser kałacha. Po drodze aktywowaliśmy laser tamtego kałacha, który widzieliśmy wcześniej, ale to nic, bo zanim on zacznie strzelać, to chwila minie. Skrzynkę, którą tam drogą lewitacji przyciągnęliśmy sobie, musimy tak jak tą przyciągnąć tutaj, w to miejsce, co właśnie robię, idę po nią. Ona elegancko trzyma nam się z sufitu dzięki wyłączonej grawitacji. Tutaj widzimy taki blok, który się cyklicznie wysuwa i chowa. Teraz włączamy grawitację i dzięki odpowiedniemu ustawieniu skrzynek wchodzimy na górę, po czym schodzimy drabinką i idziemy do kolejnej zagadki. Włączamy elektromagnes i naszym celem, aby ta była, która jest w tej chwili nad nami, przewarła do góry, a ta druga została na dole, tak jak udało zrobić się to w tym przypadku. Teraz po prostu a tutaj mi się nie udało wskoczyć, ale to nic się nie stało. Zawsze można skoczyć raz jeszcze i spróbować ponownie. Wskakujemy na kolejną byłę, właśnie dlatego ta była musi być tu na dole, bo inaczej nie wskoczylibyśmy tutaj. Włączamy grawitację, która powoduje, że dojeżdża do nas takie coś jakby taksi, kolejka linowa jakby. Z tym, że musimy puścić się, zanim dojdzie do końca, bo inaczej nadzielalibyśmy się na bolce. Włączając tą oto białą strzałkę, wyłączamy grawitację.
Z tym, że musimy zrobić to dwukrotnie. Tutaj musimy zdążyć, no, w tym momencie mi się nie udało, co skończyło się moją śmiercią. I ani pierwszą to, ani to pierwszą, ani ostatnią. Tylko chodzi o to, aby opaść na tą literę H w momencie, gdy nie będzie pod prądem. I jak widzicie, kawałek górnej części tej litery nie jest podłączony pod prąd. Musimy ten czas sobie obliczyć i znaleźć się na nim w momencie, gdy nie będzie prądu. W międzyczasie idziemy do kolejnej zagadki, która ma też spory związek z grawitacją. Z tym, że tutaj ta grawitacja działa na kilka sekund i musimy zrobić to na kilka podejść. Jeżeli będziemy chcieli zrobić to od razu, bankowo tego nie zdążymy zrobić i będzie kończyło się to naszymi zgonami. Trzeba robić to po kolei. Tutaj sobie poczekamy, aż grawitacja się włączy i tutaj włączamy ją po raz kolejny. Tutaj mamy kolejnego kałacha, ale dzięki grawitacji jest duża szansa, że unikniemy jego lasera. I tutaj praktycznie cały czas chodzi o to, żeby za pomocą grawitacji unikać strzałów kałacha. Tak się się nie udało, ale jak nie tym razem, to uda się za kolejnym. A jak nie za kolejnym, to jeszcze za kolejnym i tak aż do skutku. Jedną rzeczą, której na pewno można nauczyć się w Limbo, jest cierpliwość. Tutaj z kolei chodzi o to, żeby wyskoczyć w odpowiednim momencie. Nie za szybko i nie za późno. Jeżeli wyskoczymy za szybko, potknie nas dolne koło zębate. Jeżeli za późno, zrobi to górne. I tak oto stajemy przed ostatnim wyzwaniem w Limbo.
Chodzi tutaj o to, aby unieść się minimalnie ponad ten włącznik i w momencie, gdy będziemy opadać, załączyć grawitację. Ja wiem, dobrze pogadać, jeżeli już się to zrobiło i przeszło grę, ale jedno jest pewne, prędzej czy później wam też się to uda. Musicie tylko wyczuć odpowiedni moment metodą prób i błędów. Jeżeli w końcu wam się to uda, wydarzy się coś takiego jak w tej chwili. Będzie to wyglądało tak, jakby zadziała się, nie wiem, czasoprzestrzeń, jakiś Matrix. Po prostu nasz opadalnie zostanie zwolniony i jakimś cudownym sposobem przenikniemy przez tą oto ścianę. Teraz jest taki moment w grze, w którym nie mamy kompletnie żadnej kontroli nad Limbo. On po prostu musi sobie chwilę na tej glebie poleżeć, po czym sam z siebie wstaje i zaczyna iść tak, jak to było na samym początku gry. Po prostu musimy odczekać te kilkadziesiąt, kilkanaście, kilkadziesiąt sekund. Nigdy tego nie mierzyłem, bo w sumie i po co.
Tak czy inaczej, za chwilę kończy się gra Limbo. Limbo jeszcze będzie to wyglądało, jakby zmartwychwstał, dojdzie do swojej siostry i w tym momencie zakończy się gra. Korzystając z okazji, że nic ciekawego się nie dzieje, dziękuję Wam za obejrzenie serii i przypominam o łapkowaniu, komentowaniu, subskrybowaniu. Zwłaszcza ta ostatnia czynność pozwoli Wam nie przegapić mojej kolejnej serii, która na pewno wkrótce na moim kanale się rozpocznie. Także tam na dole macie taki czerwony przycisk, należy go nacisnąć, wtedy ten przycisk stanie się białym. W międzyczasie nasz Limbo właśnie jakby zmartwychwstał i zaczyna iść w kierunku swojej siostry. No, w tym momencie już nie ma większego sensu naciskanie klawisza kierunkowego w prawo, gdyż i tak nic nie zrobimy. Limbo po prostu jest w tym momencie poza naszą kontrolą, sam idzie do swojej siostry i tak właśnie kończy się gra Limbo. Raz jeszcze dziękuję za obejrzenie serii i zapraszam na kolejną.